Andrzej Duda zdecydował się oficjalnie ogłosić, jakie kroki podejmie po śmierci byłego premiera Jana Olszewskiego. Prezydent poinformował opinię publiczną, że planuje zarządzenie żałoby narodowej. Jego decyzję pochwaliło już wielu znanych polityków oraz liczni obywatele. Andrzej Duda za pośrednictwem konta na jednym z portali społecznościowych pożegnał zmarłego siódmego lutego Jana Olszewskiego. Prezydent opisał zasługi polityka oraz oficjalnie oddał cześć jego pamięci. Andrzej Duda o Janie Olszewskim w emocjonalnym wpisie: odszedł Jan Olszewski. Adwokat, obrońca opozycji w czasach P R L. Premier pierwszego prawdziwie niekomunistycznego polskiego rządu. Z pewnością można go nazwać premierem wolnej, niepodległej i suwerennej Rzeczypospolitej. Do ostatniego tchnienia służył Polsce. Cześć jego pamięci, napisał wyraźnie poruszony Duda. Po śmierci Olszewskiego wielu polityków oraz obywateli sugerowało, że prezydent powinien zdecydować się na ogłoszenie żałoby narodowej. Pytała go o to między innymi niezwykle kontrowersyjna, znana z ciętego języka posłanka Krystyna Pawłowicz. Panie prezydencie, czy będzie ogłoszona żałoba narodowa po śmierci polskiego patrioty, premiera Jana Olszewskiego, czytamy na koncie na Twitterze działaczki Prawa i Sprawiedliwości. Prezydent wydał oświadczenie na temat żałoby narodowej po śmierci premiera Jana Olszewskiego. Ostatecznie Andrzej Duda rzeczywiście zdecydował się na pójście za głosem polityków swego obozu. O planach na ogłoszenie żałoby narodowej poinformował więc otwarcie na jednym z portali społecznościowych.
Pożegnanie wybitnego prawnika i polityka, kawalera Orderu Orła Białego, premiera rządu wolnej i suwerennej Polski wymaga stosownej powagi. Zarządzenie żałoby narodowej uważam za konieczne i w porozumieniu z P M M podejmę w tej sprawie odpowiednie czynności urzędowe, napisał Andrzej Duda na swym koncie Twitterze. Z decyzją prezydenta zgodziło się już wielu internautów. Słuszność podjętych kroków zaznaczyła między innymi rzeczniczka Prawa i Sprawiedliwości, Beata Mazurek. Nie wszyscy komentujący byli jednak wobec Andrzeja Dudy w tej kwestii bardzo przychylni. O nie, drogi panie. Przy całym szacunku dla zmarłego żałobę narodową ogłasza się w wyniku zdarzeń tragicznych. Jan Olszewski zmarł, tak jak w swoim czasie umrze każdy z nas, i to naturalna kolej rzeczy. Proszę się nie popisywać, stwierdził jeden z internautów w sekcji komentarzy pod postem Andrzeja Dudy dotyczącym podjętych po odejściu byłego premiera decyzji.